Witajcie, moi drodzy. W Sejmie często wiele się dzieje, a w ciągu wielogodzinnego posiedzenia mogą umknąć uwadze takie nietypowe sytuacje lub awantury. W tym odcinku zebraliśmy dla Was kilka takich momentów. Do nietypowej sytuacji doszło pewnego dnia na początku posiedzenia. Wtedy zazwyczaj specjalnie wyznaczony poseł sekretarz odczytuje listę posiedzeń komisji, które danego dnia mają się odbyć. Jednak tego dnia poseł sekretarz zaginął i marszałek Monika Wielichowska musiała improwizować.
Wznawiam posiedzenie. Na sekretarzy dzisiejszych obrad powołuję posłów Patryka Jaskulskiego oraz Adriana Witczaka. Protokół i listę mówców prowadzić będzie poseł Patryk Jaskulski. Jeśli państwo posłowie są, to zapraszam o zajęcie miejsca, proszę, przy stole prezydialnym. Jeśli mamy komunikaty, chyba nie mamy komunikatów, ale nie ma kto czytać. Rozumiem, że państwo posłowie są zajęci, więc pozwólcie, że to ja odczytam komunikaty dzisiaj. Informuję, że dziś odbędzie się posiedzenie Komisji Nadzwyczajnej do Spraw Ochrony Zwierząt o godzinie 9 i informuję, że dziś odbędzie się posiedzenie Komisji... Nie, to jest dokładnie to samo. Czyli Nadzwyczajna Komisja do Spraw Ochrony Zwierząt, godzina 9 się rozpoczyna.
Czasami też w trakcie debaty dochodzi do zmiany marszałka prowadzącego obrady. Taka sytuacja spotkała posła PiS Janusza Kowalskiego, który przegapił moment, gdy doszło do takiej roszady, podczas której pani marszałek zmieniła się w pana marszałka. Poseł Kowalski podczas wystąpienia odniósł się do nie tej osoby, co trzeba, i zwrócił się do pana jak do pani. Zobaczcie sami, jak wybrnął on potem z tej sytuacji.
Dziękuję, szanowna pani marszałek.
Dziękuję bardzo.
Ja się zawsze na pana marszałka natnę, przepraszam, przepraszam.
Szanowna.
Dziękuję, panie marszałku. Witam serdecznie pana.
Dziękuję, pani posłanko.
Proszę mnie tym bardziej. Jestem przekonany, że pan również będzie wspierał tu polskie rodziny. Cieszę się, że zawsze mogę z panem się spotkać przy swoich projektach ustaw.
Dzień dobry państwu.
Awantur też nie zabrakło. Podczas debaty nad uchwałą o żołnierzach Armii Krajowej poseł PiS Andrzej Śliwka poruszył nietypowy temat. Zwrócił się do wiceministra przysłuchującego się obradom z zapytaniem o tablicę upamiętniającą, która zniknęła z Ministerstwa Klimatu i Środowiska, gdy urząd objęła tam minister Paulina Hennig-Kloska.
Ja mam jedno pytanie, bo co prawda nie ma przedstawiciela rządu, ale widziałem, że jest pan wiceminister z Ministerstwa Klimatu i Środowiska. Ja bym chciał się spytać, na bazie właśnie tej propozycji, która została tu przedłożona, czy już tablica upamiętniająca żołnierzy Armii Krajowej została przywrócona na właściwe miejsce w Ministerstwie Kultury, w Ministerstwie Klimatu i Środowiska, czy nadal gdzieś tam leży w piwnicy pomiędzy szczotkami i innymi sprzętami do czyszczenia podłóg?
Kiedy przewodniczący Komisji Kultury Piotr Adamowicz wszedł na mównicę i odpowiadał na pytania posłów, zwrócił się do Andrzeja Śliwki. Uświadomił go, że wiceminister słuchający obrad jest nie z tego ministerstwa. Poseł PiS zaczął nawoływać wtedy z końca sali, przez co musiała interweniować marszałek Sejmu Monika Wielichowska, by uciszyć krzykacza.
Pan poseł, pan wiceminister Jacek Karnowski nie jest wiceministrem ochrony środowiska, drodzy państwo z Prawa i Sprawiedliwości. Nie jest ministrem ochrony środowiska. Jest wiceministrem funduszy i polityki regionalnej.
Panie pośle Śliwka. Panie pośle Śliwka, proszę nie pokrzykiwać.
Proszę pana, niech pan sprawdzi, jakie stanowisko zajmuje. Pokazywał pan na pana Karnowskiego. Mało tego, pan Jacek Karnowski,
Panie pośle, ja bardzo pana przepraszam. Panie pośle Śliwka, do pana się zwracam. Zwracam panu uwagę, że zakłóca pan obrady Sejmu. Proszę kontynuować.
pan Jacek Karnowski jako prezydent Sopotu raczył doprowadzić do tego, że w roku 1998 w miejscowości Sopot, w mieście Sopot, powstał pomnik żołnierzy Armii Krajowej. To tak a propos tego, co kto kiedy zrobił.
Jednak do większego spięcia doszło, kiedy z oświadczeniem na mównicę wszedł kontrowersyjny poseł PiS, Dariusz Matecki. Chciał opowiedzieć o proteście, który tego dnia odbywał się w Warszawie. Miał on pretensje o to, że protestujący i posłowie nie weszli do budynku PGE.
Szanowna Pani Marszałek, dziś tysiące górników i energetyków wyszło na ulice Warszawy, żeby walczyć o swoją przyszłość, przyszłość swoich rodzin i bezpieczeństwo energetyczne Polski. Ten protest był wyrazem sprzeciwu wobec haniebnej decyzji o przyspieszonym zamknięciu kluczowych elektrowni, takich jak Dolna Odra pod Gryfinem czy Rybnik, które od dziesięcioleci są filarami energetyki i lokalnej gospodarki. To, co się dzisiaj wydarzyło, też jest haniebne, ponieważ delegacja związków zawodowych Solidarności, Solidarności 80, OPZZ-u nie została nawet wpuszczona do budynku PGE. Nie zostali wpuszczeni posłowie. Wraz z posłami Prawa i Sprawiedliwości, Konfederacji próbowaliśmy umożliwić delegacji wejście i złożenie petycji w budynku PGE.
Pięciu członków zarządu PGE nie było nikogo. Kiedy wracaliśmy z Ministerstwa Aktywów Państwowych i znów teraz udało nam się z kolei wejść do budynku, dowiedzieliśmy się, że nie możemy jako posłowie dowiedzieć się, co dzisiaj robią władze, zarząd PGE. Czy nagle, kiedy dowiedzieli się, że jest protest, wyjechali gdzieś, nie wiem, na wakacjach są, chorobowe pobrali. No niestety, to jest to, co zrobiliście, kolejny raz pokazuje całkowitą pogardę waszą do społeczeństwa, do związków zawodowych, do ludzi pracy. Te działania narzucone przez ideologiczny Zielony Ład prowadzą nas ku po prostu katastrofie. Polska ma być zmuszona do rezygnacji z węgla, podczas gdy kraje takie jak Niemcy wciąż go wykorzystują. Ten protest był po prostu wołaniem o rozsądek, ale widać po waszych twarzach, że rozsądku tam zdecydowanie nie ma. Dziękuję.
Słowa Dariusza Mateckiego i sposób ich wypowiadania bardzo nie spodobały się prowadzącej obrady marszałek Dorocie Niedzieli, która postanowiła skomentować wystąpienie posła. On z kolei się tym oburzył i zaczął coś tam pyskować do marszałek.
Panie pośle, tak wiem, że pani poseł będzie mówiła odpowiednim tonem, ale naprawdę działają mikrofony. A po drugie, chciałam panu przypomnieć, panie pośle Matecki, że była taka komisja, w której zwracaliśmy się z prośbą, że kontrolerzy NIK-u nie weszli do Orlenu. Kontrolerzy, którzy mają prawo do tego, nie weszli Orlenu, ponieważ prezes Orlenu ich nie wpuścił na kontrolę. Także proszę sobie przypomnieć poprzednie lata. Nie. Bardzo proszę, pani poseł Barbara Bartuś. Ja się zwróciłam, ale to nie jest debata. Bardzo proszę, pani poseł Bartuś. Bo marszałek Sejmu może zwrócić się do posła. I ja się właśnie do pana zwróciłam, a kultura wymaga wysłuchać. Dziękuję bardzo. Zapraszam pani poseł Barbara Zabara-Bartuś. No właśnie pan sobie wystawia bardzo ładne świadectwo. Bardzo proszę, pani poseł.
A co wy sądzicie o tych sytuacjach? Napiszcie nam w komentarzach. Zapraszamy też do zostawienia łapki w górę pod tym filmem i subskrybowania naszego kanału. Do zobaczenia.